I zapraszam Was na mojego Instagrama oraz grupę na Facebooku o nazwie Dziwadełka. Cześć! Siemanko moje kochane dziwadełka, w odcinku noworocznym wiem, że wielu z Was liczyło na to, iż będzie live. Aczkolwiek no nie oszukujmy się, jest to czas, który spędza się ze znajomymi przy lub ukochanymi osobami przy dobrej, dobrym trunku lub też po prostu spędzając razem czas. Można też gdzieś wyjść na jakąś domówkę czy coś tego typu lub tak jak większość was nerdów siedzieć w domu. Czyli tak jak ja w tym momencie, tyle że nie jestem sam. Więc kwestia teraz jest taka, że poopowiadam, co się u mnie wydarzyło. Jak widzicie, moc wzrosła konkretnie. trzysta osiemdziesiąt dwa miliony póki co. Nie będę pokazywał tutaj dokładnych jednostek, które posiadam, ze względu na to, że ostatnio zauważyłem pewną dziwną rzecz, że jakimś cudem wypłynęło to, co mi się niezwykle przestało podobać. Tutaj, jak widzicie, brakuje mi dosłownie czterdziestu kulek do tego, żeby już na dziesiąty poziom sobie wrzucić goblina. Co jest bardzo fajne. Zobaczymy teraz, jak wyjdzie tutaj z paktami. O, poszły cztery, bardzo ładnie. Właśnie na to liczyłem, że pójdą cztery pakty. E, robię sobie gryfa teraz jeszcze dodatkowo, gdyż dzisiaj naprawdę bardzo mocno mi się przydał. Niestety minusem jest tego, że posiadamy gryfa akurat tutaj. No, niestety minusem jest to, że trzeba robić te kamienie umiejętności, które jednak robią się te osiem godzin, aczkolwiek no nie oszukujmy się, nie używamy ich też jakoś nazbyt często, dlatego możemy ze spokojem tutaj je sobie robić na przykład w nocy. I są one, zaraz wam pokażę, są one tutaj, jak możecie zauważyć, kosztują jedynie tutaj, no to wszystko w sumie co kosztują. Pieklak kosztuje, jak widzicie tutaj, e, e, czyli po prostu Pirys kosztuje mimo wszystko e, pięć kamyków tutaj, pradawnych rdzeni. Natomiast tutaj Jak widzicie, jeden przecinek dwa miliona oraz, oraz dwa miliony tutaj zboża i tak dalej i tak dalej. Jeżeli chodzi o wielkiego czerwia, to również najprawdopodobniej sobie jednego zrobię tutaj, żeby kogoś wkurzyć w czasie jakiejś bitki. Natomiast każdy inny to już są no, rdzenie chaosu, gdzie widzicie, jakie są po prostu ceny tych rdzeni chaosu. Oczywiście przypominam o tym, że po nowym roku dużo rzeczy się może na YouTubie zmienić, a co za tym idzie, naprawdę proszę łapki dla zasięgu, komentarze dla zasięgu i pamiętajcie też, że możecie mnie mimo wszystko wspierać tutaj. Dotacje zawsze są w opisie filmu, e, macie tam wiele możliwości, macie też grupę, e, Instagrama, e, oraz Discorda, więc e, tak sytuacja się przedstawia. Więc no, widzicie, jest nawet całkiem, całkiem. Wpadłem na dosyć wysokie miejsce, ale teraz już będzie ciężko się niestety przebić dalej. No, ze względu na to, że jednak różnica jest tu już pięćdziesiąt milionów. Plusem jest to, że ulepszyłem sobie, co możecie tutaj zauważyć, gear pod polowanie. Jak widzicie, jeszcze trochę i będzie cały na złocie. Oraz ulepszyłem item, na którym mi dosyć mocno zależało, jeżeli chodzi o miksa, tym bardziej obronę. Zaraz wam pokażę. O, mianowicie dwuręczny miecz skrzydło mroza. Minusem jest niestety to, że teraz, żeby go ulepszyć już na jakiś konkretny, na Mystika, no to będzie już no spory problem. Aczkolwiek no cała reszta ja niestety nie zostanie ulepszona ze względu na to, że widzicie, ile trwa to zbieranie z tytanami przypływu i innymi tego typu rzeczami. Po prostu męczarnia niesamowita. Tak samo jest z dekadenckim mieczem, który i tak jest od pięćdziesiątego piątego levelu. No ale wieczny kodeks bardzo bym chciał ulepszyć tutaj, ze względu na to, że daje zarówno atak kawalerii, jak i atak strzelców i max P Z kawalerii, co przydaje się w girze tutaj połączenia, jeżeli chodzi o kawalerię. Nie sprawdziłem jeszcze tylko jednej rzeczy, na której mi tutaj dosyć mocno zależy, czyli e, szybkość szkolenia. O tak, buty, ok, tym mam. O, tutaj, no niestety mistrzowskiego sztyletu sobie szybkość szkolenia cztery cztery. Siermierzny hełm, czyli tylko te trzy itemy, czyli no jest, znaczy, no jeżeli chodzi o mistrzowskie tutaj zestawy, no to sami widzicie, mistrzowska lampa oczywiście i No, lepiej nie będzie, ale niestety tutaj, co sami możecie zauważyć, te grzyby tak rzadko wypadają, że to jest nieporozumienie. Mam nadzieję, że nie padniecie pod stołem przed godziną dwudziestą czwartą i powiedzcie, czy u was też jest tak, że strzelają już od godziny dwunastej w południe, bo tak wygląda to tutaj. Już puszczają petardy, nie wiadomo po co, więc no cóż, sytuacja nie za fajnie wygląda, trochę gemów przybyło. Mm, ulepszyłem sobie również tutaj wielkiego czerwia, teraz będę mógł więcej klejnotów zainwestować. To jest jeszcze stare, aczkolwiek będę mógł zainwestować dziesięć tysięcy więcej, plus to, co oczywiście z, ba- z badań. Jeżeli chodzi o badania dalej, które będę robił, bo teraz robię, jak widzicie, bitwy chowańców i daje mi to dodatkowe dziesięć procent, jeżeli tutaj ataku kawalerii razem z chowańcem, co jest bardzo ciekawe, a potem nie wiem, czy nie odblokuję sobie trzeciego slotu bitewnego, aczkolwiek no niestety nie będę mm, kupował co chwilę kulek, więc raczej będzie to mało prawdopodobne, jak już zainwestuję w szybkość łączenia kamieni i umiejętności lub po prostu premię co do umiejętności chowańców, bo naprawdę słabo to wygląda na pakcie czwartym, naprawdę bardzo długo się to robi. No, tutaj szybkość szkolenia bym bardzo chciał sobie ulepszyć, ale plan ogólnie jest taki, że tak. Teraz po tym badaniu robię rozbudowę koszar. No, wychodzi sto dwadzieścia osiem dni, oczywiście bez zmiany itemów i bez doliczania tego tutaj, bez doliczania wszystkich łapek. Później wrodzony talent trzeba zrobić, następnie szybką zmianę. Można potem już zmniejszać sobie tutaj, jeżeli chodzi o dopłaty jeźdźców smoków, pod warunkiem, że oczywiście zmniejszę dopłatę, bo musi to iść równo, czyli dopłata na przykład snajper na szóstym, to tu też może w tym momencie być na szóstym. Po prostu, żeby to było wszystko tańsze. Następnie większa armia. Problem jest w tym, że nie mam zielonego pojęcia, ile to się tworzy, biorąc pod uwagę, że jednak jest to siedem milionów, a nie spojrzałem jednak, nie spojrzałem tutaj na mm, wiki, więc zobaczymy. Ja raczej hostować nie będę, dlatego też bitwę o cud sobie na razie podaruję. A co do reszty, no może tutaj jeszcze oddanie. Nie wiem, w każdym razie i ukryty talent. Nie jest mi on specjalnie przydatny, no ale zobaczymy, co będzie dalej. Więc to by było w sumie tyle. Mam nadzieję, że będziecie się dobrze bawić. Mam nadzieję, że kac nie będzie za duży.
<laughs> Jezu, w co ja wierzę? Przecież wiem, że będziecie mieli ogromnego kaca, przynajmniej większość z was. Więc tak y, zapewne będzie. I napiszcie też, co pijecie, bo whisky, brandy, bourbon, może wódkę po prostu normalnie, piwa. Lub też, jeżeli jesteście niepełnoletni, nie piszcie. No chyba że wasi rodzice nie potrafią włączyć ani wyłączyć komputera. Więc to by było na tyle, dziwadełka kochane, w odcinku, który jest noworoczny. Wiem, że jeszcze parę godzin zostało, aczkolwiek no jakby na to nie spojrzeć, później być może będziecie mieli ciekawsze zajęcia, a raczej będziecie mieli ciekawsze zajęcia, aniżeli oglądanie YouTube'ów, więc trzymajcie się ciepło, szczęśliwego nowego roku. Na razie wszystkim i to był kolejny odcinek od zera do miliardera. Pozdrawiam was, moje dziwadełka, thalas. Cześć!